Czy będę musiał unikać ludzi, którzy piją przez całe życie? I tak i nie, no bo na początku twojego trzeźwienia powinieneś, powinnaś, ze względu na to, że to są wyzwalacze, będzie źle na ciebie działało, będziesz miał głody, będzie cię skręcało nieraz po kilka dni, jeżeli będziesz spędzać z tymi ludźmi czas i nie wiem, imprezował, a oni piją, a ty nie, no jest to picie na sucho bardzo, bardzo niebezpieczne, w większości ludzie później i tak się potykają, wracają do uzależnienia, a tego nie chcemy. Ale jeżeli popracujesz nad sobą troszeczkę bardziej, będziesz silny, zrozumiesz siebie, zrozumiesz chorobę, zrozumiesz, jak trzeba podchodzić do tego wszystkiego, będziesz miał wartości w trzeźwym życiu, będzie ci się bardziej opłacało być trzeźwym niż nietrzeźwym, tak to jest, to czemu nie, ale zobaczysz samemu, że później te osoby, które piją, są dla ciebie takie mało mniej wartościowe, gadają pierdoły, cały czas o tym samym, nie jara cię to już i nie masz z tego satysfakcji, więc to zawsze życie weryfikuje, ale nie musi być tak, że cały czas będziesz unikać ludzi, którzy piją. Ja tak robię, nie unikam, nie mam takich wokół mojego świata i mojego życia, ale nie dlatego, że ich unikam, tylko dlatego, że mam teraz trzeźwy świat. I to jest właśnie piękne w tej zmianie, w tej metamorfozie twojego funkcjonowania i życia. Więc nie musisz, ale powinieneś. Bo po co się męczyć? Hej!